Słuchajcie, właśnie wyszedł trailer G T A sześć, drugi trailer, tak, szesnasta siedem, szóstego maja, let's go, zobaczmy, co to jest, a jest to nie lada gratka, bo trwa on aż prawie trzy minuty. Dobra, let's go, ja to klikam i lecimy, Grand Theft Auto sześć, trailer dwa, let's go, co my tu mamy? Let's go. A i oby było family friendly, postaram się, żeby było family friendly, jeśli jednak nie będzie, to ah, I'm sorry, okay? Ah, bro, sorry. Family friendly for everyone, family friendly the best, let's go. Nie no, grafika to jest...
What you doing up there?
Bro, czy to są pierwsze sceny już Bad Word?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Well, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Jo. A jeżeli ktoś z was jeszcze nie wie, to niestety zostało G T A sześć opóźnione i będzie dwudziestego szóstego maja w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Być może zostanie opóźnione ponownie, nie wiadomo, miejmy nadzieję, że nie, ale no niestety. Je, yeah, niestety. Ale let's go! Mamy trailer! Nie spodziewałem się totalnie!
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
Jason.
You might have.
To są nasi bohaterowie, nie?
Hey.
Okej.
Hey.
Są z poprzedniego trailera, no tak, okej. Okay. Oh, oh, bro, oh, bro, bro, bro. Chill, chill!
Stay. The new beginnings.
You make me nervous.
O, widzowie, jak wyjdzie G T A sześć, to uuu, ciężko będzie być family friendly.
Trust me, this place is just the start for us. The only thing that matters is who you know and what you got.
<laughs> Może nie będziemy, kto wie. <laughs> O jacie.
Gonna do this? We're doing it right.
Cokolwiek zrobimy, zrobimy to razem.
Yo, D, this full effect? And they got your name, address, they got everything.
Ja już trochę zapomniałem, co było w pierwszym trailerze, nie? Ale dobra.
You and me, Lou. We got this.
O.
We got it.
Ale eksplozja. Samolot. Wow, let's... Yeah, but... Oh, bro, bro, no bad word, please, no bad word, please. Ah, bro.
Hey.
Okej, bagna, moczary, wszystko.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Czy on miał na myśli coś innego, czy co? Co, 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 co? Co ja myślę? Oj, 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 oj. O. Grand Theft Auto six. G T A, guys, boys and girls. Woo! No będzie się działo, będzie się działo. Mamy tutaj nawet na początku komunikat, że no, <laughs> może to być dla właśnie y, starszych osób bardziej, a nie P G trzynaście, P G trzynaście plus. A no jednak mi się wydawało tutaj, <laughs> moi drodzy, żadnego badwordzika na początku nie było, także <laughs> na początku tutaj żadnego badwordzika nie było. Nie no, ja tu nie mogę inaczej, no ja tu po prostu łapka w górę, like and spike, no tu, tu nie ma innej opcji, no po prostu, no po prostu hype. Nie mogę się już tego doczekać. Let's go! Ej, czy to nie jest jakiś rekord? Niecała godzina, a już milion lajków to zgromadziło. Wow, ten trailer zgromadził już milion lajków. No nieźle. G T A six, let's go! Naprawdę kozacki, epicki trailer, nie mogę doczekać się tej giereczki, dajcie znać, czy wy również. Jeżeli jeszcze ktoś z was nie widział mojej reakcji na pierwszy trailer, to w opisie albo w przypiętym komentarzu będzie link do tej reakcji, także polecam sobie zobaczyć, no bo <laughs> tam też naprawdę wiele się dzieje. Także no co, zobaczymy, jakie przygody czekają na naszych bohaterów, Lucię i Jasona. Teraz też możecie zobaczyć sobie statemencik Rockstara, dlaczego zdecydowali się oni przełożyć premierę gry. No co ja tutaj mogę więcej powiedzieć? Jak tylko ta giereczka wyjdzie, to sobie w nią oczywiście zagramy, także no nie pozostało nam nic innego, jak tylko uzbroić się w cierpliwość i poczekać na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, żeby móc sobie w G T A sześć zagrać.